No to trzeba było od początku, to trzeba było najpierw, jak majster, jak się poszło do majstra, to najpierw trzeba było narobić się, no tak jak pierwszy raz do szkoły. To tam glinę szykować, to i tak dorywczo, dorywczo dopuszczał do toczka. No już jak się już złapało dryg, to już później to już następny przychodził glinę szykować, a tu już się zaczynało kręcić na kole. Prawie że od dziecka, bo to w rodzinnym gronie to było wszystko, no to się <coughs> robiło się od początku. No ale tak już jakby na swoje przejść, to tak miałem gdzieś 19 lat, już jak już samodzielnie prowadziłem garncarstwo. No czerwona glina jest i biała, to jest biała i więcej ognia potrzebuje. Czerwona mniej, bo ma dużo żelaza w sobie. No i tak trzeba pomału ją urabiać, żeby była jednolita, żeby ją mieszać. Te z tą to będzie jednakowa temperatura będzie w piecu. Ponad 900 stopni. I to się wypali drzewem, bo nie da się innym wypalić prócz drzewem, no albo gazem. No elektrycznie to są to małe rzeczy, bo duże to się nie da wypalić, dużych rzeczy elektrycznie, bo to by zajęło bardzo dużo, by się nie opłaciło. <clears throat> A tak to taki jest piec polowy i układa się w tym piecu, to duże, małe sztuki. Także no drzewem do 900 stopni się wywołuje, no ponad 900. Kształty, proszę panią, to są same z głowy przychodzą. Czym się więcej robi, same wchodzą w ręce i w umysł. No tak jak ja, no to już tych kształtów to bardzo dużo już lat pozapominałem. No moje kształty no są starodawne wszystkie. No i tak, że już nawet jak dałem te moje kształty do Warszawy na wystawę, no to dostałem pierwszą nagrodę na ogólnokrajową. No dzbaneczki, dwojaczki, garnuszki, miski, teraz tam no filiżaneczki, kubki, no tam no co no jeszcze no makutry do ucierania. No także jest bardzo dużo. No. Kolor to zależy od farbków ogniotrwałych. To zależy jaki się chce kolor, to się daje, bo daje się i brązowy, i czarny, i żółte, to tak zależy, dodaje się do gliny tych farbków i wychodzą tak. Koło, proszę panią, to tak powiem po staremu najlepiej. Dawniej koło to To się nazywa spodek. Tam pod spodem jest, kiedyś był kamyk krzemienny. Nie było łożysk, to na łożysku jest. To był kamyk z krzemienia. No i był taki szpindel. O, to jest to szpindel. I puszczało go się w ten kamień tam, w dziurkę. A to jest spodek. A tu później dawniej chodziła, to chodziło na świńskiej skórze. A teraz to na łożysku chodzi. I tu jest cały podstawa łebka. Do tych naczyń to jest potrzebny nożyk, bo po naszemu taka deszczówka, to się nazywa nożyk, bo każdy region ma inne nazwę. No i później do zżynania drucik, żeby odeszedł od spodka.